No i co mnie trolujesz, kurde? Hello team. A ja oczywiście. Czemu to jest takie rane? Ej, no co jest? Czemu tu nie mogę?
Jeden jest na schodach.
No to wiem.
Tam jest jeden. Kurde no.
On chyba jest odpalony.
Tak, wiesz, że się patrzy tak, kto sprawdza tył.
Nie, bo on nawet nie ma celownika już.
Który?
Lubię kurwa chyba trochę.
Zielony czy różowy?
Nie no, ten, który właśnie, ten, kto grał właśnie, ten niebieski.
Profi.
A, że nasz?
Chyba teraz lepiej.
Nie wiem.
No tak.
Minus left bot.
No dobra, ale i tak przegrał, no to.
Career bot, cheater, stupid bot.
No tak, ale zrobił coś przynajmniej.
I on ma godzin 1400.
No. Coś tam zrobił. 1400 chłopie, ja wczoraj grałem z ludźmi, którzy mieli po 1500 godzin każdy. A, no dobra.
Tak, tylko też dużo osób sobie expi po prostu te godziny.
No ja wiem, ja wiem.
Siedzi na awku.
No jak Wiktor.
No ale z drugiej strony.
Ale na przykład mamy takiego kolegę, który ma niby w CS-ie 1000 godzin, prawda?
No.
Rzeczywiście może przegrał z 30. Bo na przykład ten.
<laughs>
Pójdę pierwszy, pójdę pierwszy.
Patrzymy i on jest powiedzmy od 5 dni gra w jedną grę, prawda?
Kitchen jest, no. Zabiłeś go? Nie.
Nie.
No, shorta idą.
Idź plantuj, idź plantuj, idź plantuj, obity. Kitchen short.
Kitchen, kitchen, kitchen.
Kurde! Shorta macie jeszcze.
Tak, wiem, jest tutaj tak minimalnie zbyt dużo.
O Jezu, o Jezu.
Dobra.
No dobra, nie miałeś jak tego ugrać, więc i tak. A chodźmy teraz na mida.
Wydaje mi się, że mógł być tam AWP.
No może być, może być. Tyle killi, co zrobili, to. Ale wiesz, jak pójdziemy wszyscy all mid, all mid. A sprawdzaj się tamtych, czy nie są Polakami?
Nie, jeden to Rusek, ten niebieski, reszta Kiwie.
Tak, jest AWP, jest AWP, jest AWP. Window one.
Ale jest smoke, no to AWP nam nic nie zrobi.
No wiem, wiem. Nie wiem, ktoś, po co ktoś rzucił.
Scout jednak.
Dobra, one stars, one connector, one connector.
Kurde. Ja pierdzielę, co tu się dzieje.
W konektorze będzie.
Ten prywatny chyba to jest Rusek.
W konektorze. Konektor.
Konektor? Dobra, dobra, słyszę.
Też patrz, czy na shorcie nie ma kogoś.
A, to jest
Nie, konektor nie.
Dobra, na shorcie jest smoke.
przeciwny tym.
Aha, bo to jest.
Weźcie under, pójdźcie. Go under, go under.
Chyba jakiś dobry gracz.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Go, go, go.
Z A was zabił jeden. Czyli wiedzą, dobra, idźcie szybko. Ej, patrz kuchnię.
Short, short, short.
Short.
Dobrze, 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 dobrze.
The last one from kitchen. He was on A.
You got it, you got it.
Prywatny. A, Kirgistan. Te flagi jednak mi się trochę przydały.
Dobra, właśnie, co z tym kolegą, co miał 1000 godzin, bo.
20 seconds. On po prostu sobie expi, na przykład on ostatnio ten, chyba tam wczoraj, przedwczoraj miał powiedzmy od 5 dni grę włączoną, w którą grał jakby tak pierwszy raz w ogóle.
Ukrainiec. Kurwa, trzech Ukraińców w przeciwnym teamie.
<laughs> To jest.
I teraz pewnie też
No kurde, no 3-0, no bez jaj.
no aktualnie od 10 godzin jest ten gra w CS-a.
<laughs> To niezłe.
Czyli on po prostu, wiesz, pewnie jak bywali korki, Czy coś w tym stylu, to po prostu mu się wyłącza komputer i wychodzi z CS, ale tak to ciągle w nim jest.
O. No wiesz co, no ja też tak kiedyś robiłem. Teraz mój komp by tego nie wytrzymał. Mieć CS-a w tle odpalonego i jeszcze inne gry, nie?
Ale nie, że on tak po prostu zostawia tego kompa na noc, on powiedzmy, nie wiem, z 5-10 dni potrafi mieć go tak odpalonego.
<laughs> Haha, a na noc? No to niezły, kurde.
No tak z 5-10 dni pod rząd miał kilkaset godzin.
<laughs> Ja pierdzielę. No to nie, to ja tak nie robiłem. Jest, jest, w oknie był. <laughs> Wszyscy się na niego patrzą. No musiał mnie zabić. No Mati, widzisz go, co ty robisz?
A jeden jest konektor.
No.
Dobra, tego nie widziałem.
2A. To jest dwóch na A.
Probably jungle?
One short, 2A.
A, wiedziałem, że one short będzie. O Jezu.
Tak, no to był CSGO.
Jeszcze... No tak, no wtedy jeszcze był CSGO. I jeszcze grałem se w jakiegoś Minecrafta, oglądając YouTube'a przy okazji, to kurde, teraz to by mi kompa wywaliło, nie? <laughs> Nie wyobrażam sobie tego. Ej, chodźmy na A. Ale za kilka dni jakoś będę miał nowego kompa, więc...
Ej, ja mam pytanie.
No.
Znacie jakiś klucz, żeby zaktualizować sterowniki?
No kurde!
Ale jakie sterowniki?
To jak jest?
No bo kurwa tak mi reaguje, że masakra.
Ale sterowniki od karty, czy od czego?
Chyba od karty. Raczej.
A nie masz ten? Tej aplikacji takiej Nvidia, czekaj, Nvidia Experience? Nie, GeForce Experience. Nie wiem, czy teraz to się nazywa? Chyba... Zobacz, czy masz tę aplikację Nvidia App albo coś w tym stylu.
Wiem, mam.
A to raczej...
Tylko nie wiem, czy jestem zalogowany.
Ja mam.
No to zawsze możesz przez menadżer urządzeń zaktualizować.
Możesz sobie też wyłączyć te rzeczy z tła, nie? <laughs> Ej, właśnie Krzychu, jakbym miał jakąś sprawę do Steama, to gdzie mogę do nich pisać? Bo szukałem właśnie jakiegoś help czy coś, ale nigdzie nic nie widziałem.
No to support.
Ale w jakiej sprawie chyba każda sprawa to jest inna.
No, na przykład jak kurde właśnie tego kompa mi waliło tam, nie wiem, w 10 czy którejś rundzie i kurde chciałbym, żeby mi...
Super.
No, widziałem to. Ja pierdzielę, nie. Chciałbym, żeby mi no usunęli tego bana, nie? Na pół godziny. No bo to...
To myślisz, że ich takie rzeczy interesują?
No dobra, ale warto napisać, nie? Lepsze jest napisać niż nie napisać.
Nie, oni... Przecież mamy tutaj więcej cheaterów niż ten, a oni się nie będą przejmować.
A, bo ja bym pewnie dał ten kałacz. No właśnie.
Don't go mid? Nie, don't go to mid.
To co, B?
No chyba...
Ale dlaczego napisałeś na ogólnym don't go mid?
<laughs> Jezu. <laughs> Pomyliło mi się.
No tak go mid, może.
No pytanie, warto ktoś dostać docenia?
Dobra, dobra, dobra. Żeby było, że jestem debilem i napisałem na ogólnym.
Tylko kryzys.
O Jezu. Two steps ahead. Będzie w kuchni, będzie w kuchni.
<laughs>
Nie wiem, czy ja się pikować, ja bym rotatował.
Rotuj.
Rotate, rotate, rotate.
Zasmokowali.
Go under. No dobra, zresztą.
Nie wychodź na razie.
Ej, szczerze możecie to nawet ugrać.
Uciekł. Weź cofnij, możesz. No.
No to co, wycofujemy się, czy nie?
Możemy pójść na raz spróbować. Tego od...
Dobra. Go away, rotate to A.
Mhm.
Blue. Hold the ups.
Czekaj.
On jest chyba na shorcie, ten?
Tak.
Nie, on jest chyba... On jest na shorcie?
Dobra.
Kurde, dobra, nie będzie do zera wszystko. Brawo.
Kurwa, tam AWP była.
Ja myślałem, że na A jest, bo chłop za zginął.
900.
<laughs> Co? No, jasne.
Nie to co to 600.
Mhm, no, 900, jasne.
Jest, na rampie zaraz. Po lewo będzie, Wiktor, po lewo.
Nie, ja zaczekam, ja zaczekam.
Pikuj po lewo.
Pikować? Bez sensu.
On jest zaraz na lewo wcelowany.
Ja bym poczekał, aż ten głupi smoke. I tak będą napieprzali granatami. No. Chyba moja wina, zepsułem. O Jezu!
Short, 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 short.
Short, short, short. Przejdzie... Nie, po co wychylasz? Po co wychylasz? Nie wychylaj! Dobra. Masz farta, że to ugrałeś.
A przecież tak to tak się go widzisz, to dlaczego ten trzeba właśnie wychylać, no bo tak to ci pójdzie gdzieś nie wiadomo gdzie.
No dobra, ale zawsze wtedy...
I później wiesz.
No ja wiem, że widzisz go i ten, ale kuźde... Ma AWP chłop, to tak on miał AWP?
On nie miał AWP. On
A nie miał AWP, no
Nie
C4 coś.
dobra, no dobra. Ale no kurde, ja bym odszedł i zaczekał.
On 4 A4 chyba.
Ja wiem, że to jest ryzykowne, ale zawsze można grać na czas. A idziesz underem, dobra, to ja sfejkuję. Apartment one. Ej, dobra, jestem takim gównem dzisiaj.
Czekaj, źle mi to pomóc.
Na konekcie. Potrzebuję pomocy, bo mam mało.
Właśnie widzę, do tego idę.
Jest u mnie na blisko gdzieś.
I mieliście fajne hapsy, 99 i 9. Ojeju. Ja przepraszam was bardzo, że ja tak dzisiaj gram. Nie wiem, co się dzieje. Mati, kupisz mi akacza?
Spoko to was.
Jak przegrywamy, to trzeba Negewa. W sumie i tak na nic innego mnie nie stać aktualnie.
Ej, to nie, to czekaj. Dobra, w następnej grze we trójkę kupujemy Negewy.
Chcesz kałacha?
Nie, nie chcę.
Nie, on nie gewa.
Ja też kupuję Negewa w następnej.
Ja nawet nie mam.
Ja mam właśnie na takie rundy, gdzie wiadomo, że się przegra, to można w sobie Negevem wtedy pograć.
Pabite?
Ej, granie Negevem tak bez jaj się opłaca.
W Fireboxie jakby co.
Negev jest mega dobry, <laughs> tak szczerze.
Jest chyba schody, po coś widziałem.
Schody?
No, schody są, schody są.
Tak, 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 jestem.
Kurde. City Palace. Pałac macie jak coś. Mr. Cole.
Nie pikują, ci trzyma pałac. Pałac, on ci trzyma, czekaj.
Nice, nice, nice.
No i masz AWP od CT.
No, padaki dostałem. Złe najwięcej to ja robię tutaj.
No. Ja jestem jakimś szczylem dzisiaj. Dobra, gdzie jest Negev? Let's go.
W dupie.
Oj, oj, sorry, wyrzuciłem Negewa. <laughs> Zbiorę go.
Dzięki.
Poleciał w stronę Krzycha, czy to jest przeznaczenie? <laughs>
Na Galila kupuję. Stać mi na Galila, kupuję Galila.
Aha. Dobra, to ja idę z tym nami. Albo nie, ej, dobra. Idę na B z tym.
No i ginę.
Jakim cudem ten kot jest nade mną?
Ma o 200 więcej obrażeń.
<laughs> Panowie, pierwsza połowa.
7 killi.
<laughs> Chyba easy. No, chyba GG. Chociaż szczerze, często jest właśnie tak, że w drugiej połowie.
Zobacz, tutaj grasz go lepiej niż w terror.
Ej, wczoraj grałem na Nuku, to ci mówiłem, nie, że prowadziłem całą gierkę. Glockiem. Jezu, Glockiem. I cały czas grałem dwoma beretami. I poczułem, jakie one są dobre na nowo.
Jak dobrze zaspamić masz dobrego cela, to są spoko.
Szczerze, polecam. Probably to be. Nie! Too short, too short, it's B.
Nam idzie.
Ty no, co to miało być?
Dobra, ale raczej jeszcze się tam trzyma.
Według mnie najlepszy jest Glock, potem Berety, a potem USP, a potem Jezu, ten Desert Eagle. Nice, wygraliście, zabity.
Dobra. A teraz znaleźć sobie jakiegoś.
Chyba zdążę.
O, weź, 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 no. Przydadzą ci się. Nie, ale berety serio są dobre.
96. I on nie mógł zdechnąć.
Widzicie, już robię comeback. Comeback.
Właśnie to jest coś takiego, że pod terror możesz grać gówno, kurwa, pod kurwa grać.
<clears throat>
Ja bym poszedł teraz A, mi się wydaje, że to będzie A.
Mhm, też idę.
Ja idę B, żeby chociaż go trzymać.
Nie, nie będzie B, nie będzie B.
A lepiej mieć chociaż jedną zaporę.
Mówię ci. Broski, broski, I tell you. Oj.
B, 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 szybko! <laughs> Lasek jest.
B, B, B.
No, A jest czyste.
No, dlatego to jest B.
Mam tu chyba z dwóch ludzi.
No ale mogą też trollować, nie?
No, to jest chyba A. Trzech jest underem.
Nie, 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 na B też są, na B też są.
Ale trzech jest underem.
To trzech underem? Czekaj, zaraz.
Dobra, jednego zabił.
One side B. Nie, to jest B, no mówiłem. O jest. <laughs> Ej, ten pomarańczowy nie jest jakiś odpalony u nich?
I połowa osób nie czytuje.
No właśnie. Dlatego nie lubię grać premierów. A i teraz wszyscy idziemy na B.
Właśnie to jest błąd.
To ja pójdę. Mi się wydaje, że to my teraz.
Ej, błagam.
No, dostałem flesza jednego, drugiego.
Biegnę?
No, dobra. To idziemy. No kurde, niezbyt kolorowo.
Ale tak nikt nie pikuje.
Ale nie, to B, oni strollowali, oni strollowali.
Czekajcie, oni ma... Bo flesze poszły, ale nikt nie pikuje, to chyba to może być...
Nie, to jest, oni idą midem na B, oni idą midem na B.
Short!
Mówię wam właśnie. Mid B, mid B. O, dobra. Uuu.
Szybko poszło.
Nie mówcie mi, że zrobimy comeback.
Czas, zrobimy comeback. Co najwyżej remis jak już.
Teoretycznie możemy.
Nie, mamy szansę.
Ej, zagrajmy zaraz Nuka. Kurde. Bo jak premier...
No to GTA miało być.
Ale to chyba drugiego meczu, nie? Czy na tym kończy?
Nie wiem, czy my w ogóle zdążymy to GTA zagrać. Znaczy, no, napad zanim się zrobi, to trochę zajmie, więc nawet nie wiem, czy jest sens zaczynać.
Dobra, no to... No dobra, to po tym tego GTA. Ale to może jakiś inny napad.
Bardziej...
To A, to A, to A, to A jest.
Tak, zauważyłem. Jednego zabiłem,
Tu Ramp One Palace.
ale ten. Bo wiesz, zanim zrobimy przygotowania do tego napadu, to trochę zajmie.
No to może jakiś mniejszy napad, jakaś misja, coś ten.
Nie wiem, wątpię, czy nam się w ogóle uda, ja bym po prostu zagrał drugiego premiera.
No dobra.
No
Super.
<laughs> Gdzie cię zestrzelił?
to ty byłeś.
AWP jest nam idzie druga. No, Wiktor, jak chcesz, masz AWP w oknie.
To masz jeszcze jednako jakby co. Wyjście na okno raczej będzie śmiercią.
Nie, aktualnie chyba mi jest czysty. Under 1, under drugi.
No, mid jest czysty, mid jest czysty.
Under, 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 under.
Pod tobą. Nie biegnij.
Ja go nie zabiję.
Stoję pojedynczym, ja nie.
No nie,
Serio?
Dobra, oficjalnie jak to przegramy, to jest moja wina. Szczerze, oby zginął. Default. Dobra, skoro to jest ostatni mecz, to kupię wszystko.
niestety tylko i wyłącznie na rewolwera.
Kupić coś? Poczekaj, to sprzedam te wszystkie granaty. Tylko to ci mogę kupić.
O, dobra.
Full mid, full mid.
A widzisz, rewolwer oddaję.
Pik, pik, pik. U, dobra, tu mid, tu mid.
No, dwóch ostatnich jest mi, to masz nie pikować.
Ej, dobra, no to, no. <clears throat>
Dobra. Rewolwer jest minimalnie beznadziejny, ale coś robi. Dostał raz z rewolwera. No i mnie zabił jeszcze.
Dobra, ale wygraliśmy tą gierkę, tak szczerze.
Mamy pakę?
Nie.
Bucik na B czy na A?
To jest A, to jest A. I C, i C.
A. Tetris. Nice.
A, du, du, du. Blu, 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 du. Dobra, chcesz MK?
Ale kto, ja?
No tak, ty.
Nie, raczej nie.
A coś chcesz, bo mam hajs. Bo ja mam kacza.
Nie, nie chcę.
No dobra, no jak chcesz. To sobie kupię te. Granaciki. A, i mam jeszcze tego. O, nice.
Może jakoś ugramy do dogrywki. 6 rund.
No. Aha, no tak, bo tu jest ten. Okej.
B raszują.
Tak, I clear, it's B, it's B, it's B, it's B.
Beraszują. No. Z tym akaczem to się da grać.
Ławka 1. Side 1.
U.
Wyskakuj. Nice.
Zabiłbym cię studnisko, zabiłbym cię przypadkowo.
Właśnie tak widziałem.
Brońcie mnie, brońcie mnie, brońcie mnie. Kurde!
Skąd? Jak on był?
Side, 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 side.
Jak on był na...
Ja pierdzielę, przegrano.
Ty debilu.
Jak on był na sajcie?
Nie wiem właśnie.
Bo on pewnie za ławką siedział i nikt kurwa nie sprawdził.
Nie no, ja byłem za ławką, on nie był na pewno za ławką. Mi się wydaje, że on był...
Albo pewnie robił kółko.
Nie, mi się wydaje, że on był zboostowany
It was the last match, idiot. Czym on sejwował?
tam na górze.
Czym on sejwował? Wytłumaczy mi to ktoś?
On nie miał po co.
O, Tomek gra.
Jak go i tak zabił, to i tak przegrał.